Po tym wspaniale archeologicznym utworze pochodzącym z kręgów kultury sumeryjskiej z piątego wieku przed naszą erą zapraszam na pierwsze spotkanie z moim wspaniałym gościem Sławkiem w kąciku To idzie młodość. Sławek, kopelat, chłopaku, daj, tutaj, piona, piona, żeby nie było.
Witam.
Słuchajcie, trudno w to uwierzyć, ale ze Sławkiem zagraliśmy setki koncertów w czasach, gdy był tancerzem kultowej i w niektórych kręgach w, łask, w łaskach będącej formacji Ich Troje. Sławek, no przyznam się, że od tej pory mamy taki dosyć symboliczny kontakt. Co u ciebie, chłopaku?
Same dobre rzeczy, tak naprawdę czas na własną firmę i zacząłem spełniać swoje marzenia. Tam zdobywałem doświadczenie, w tym momencie nagrywam własne piosenki, klipy i koncertuję z własnymi koncertami.
W tym kraju, czy w krajach ościennych, czy...
Na razie w tych. Mam nadzieję, że powtórzymy naszą wspólną trasę w Stanach. Muszę wam powiedzieć, że razem z koniem byłem w pokoju. Zawsze konio mnie pięknie budził, śpiewając mi piosenki. Wstawaj rano, pyszne śniadanko. I co jest fajne, że zawsze ma przy sobie catering, więc o każdej porze dnia i nocy mogłem liczyć na dobre jedzenie.
To jak to mówią, o...
Choć niekoniecznie świeże. <laughs>
O ka... Nie rób scen, Sławek, nie rób scen, to się to nagrywa. O każdej porze dnia i nocy kanapki konia przybywają nam ku pomocy.
O.
Słuchajcie, ja zawsze mam ze sobą kanapki, które robi mój kochany tata. Tymi kanapkami dokarmiałem Michała Wiśniewskiego, Skibę, e, Sławka, w związku z tym...
Oczywiście. Dlatego tak dobrze teraz wyglądam, prawda, kochani?
Dokładnie tak. Słuchaj, ja, człowiek szparag, człowiek gruszka, człowiek szparag.
<laughs> Oczywiście.
Słuchaj, to doskonale spotkać w tym kraju człowieka odprężonego, radosnego, no i przy okazji, jak widzę, mistrz solarium, <laughs> podobnie jak...
No nie wiem, jestem prosty po wakacjach. Ci powiem szczerze, byłem w Marmaris na mega imprezowni, na pewno byś tam w Turcji, na pewno byś się tam odnalazł, bo naprawdę impreza trwa całą noc.
Gdzie to jest? Turcja! Słuchaj, jak tylko zarobię pierwsze, wiesz, sto złotych w tym programie, jadę tam. Słuchaj, jadę tam beczkowozem, jadę hulajnogą, mam do ciebie pełne zaufanie. Słuchaj, w tej chwili musimy kończyć, posłuchamy twojego kawałka, powiem więcej, obejrzymy twój kawałek. Sławek Lisowski po raz pierwszy.